Ekscelencjo, bracia i siostry, mam zaszczyt jako uczeń i biograf Kwiatkowskiego, a jednocześnie absolwent Wyższej Szkoły Ekonomicznej w Szczecinie, mieście mojej młodości, mieście, gdzie poznałem moją kochaną żonę, z którą razem idziemy przez ten świat ponad 60 lat. Tutaj w obecności ludzi morza, w obecności konfraterni historyków i wspaniałej młodzieży Szczecina przekazać popiersie mego drogiego nauczyciela. Dlaczego, ekscelencjo, tutaj? Bo ja przypomnę jego myśli o roli chrześcijańskiego dekalogu. Tego dekalogu, który często dzisiaj jest przez media atakowany, kwestionowany. Słowa Kwiatkowskiego, posłuchajcie, rodacy. Gdy dziś szukamy we współżyciu międzynarodowym nowych idei, nowych praw, gdy odkrywamy konieczność oparcia stosunków między narodami na zasadzie pokoju i sprawiedliwości, to żądamy właśnie, świadomie lub podświadomie, kodeksu życia chrześcijańskiego. Życie dzisiejsze, wyposażone w tak liczne zdobycze techniki i cywilizacji, jest całkowicie niepodobne do dawnego. Cały świat ulega głębokim i zasadniczym przemianom i ewolucji. Nawet mechanizm myśli ludzkiej uległ wielkiej zmianie. Ale drogowskazy moralności chrześcijańskiej pozostały trwałe, niezruszalne i żywotne. Ale konstytucja dekalogu pozostała jako wartość rozstrzygająca najbardziej sporne zagadnienia z tą samą pewnością jak przed wiekami. Ona jest wiecznie żywa, kopalnia mądrości i prostoty w rozstrzyganiu zagadnień. Nieprzypadkowo, drodzy rodacy, cenił go Jan Paweł II, przyjaźnili się, często bywali. Zapraszał Jan Paweł II na wieczorki, na rozmowy z legionistami, żołnierzami Armii Krajowej. Cenił go prymas Wyszyński, dlatego że był przykładem chrześcijańskiego Katalogu życia publicznego. I dzisiaj, kiedy się zastanawiam, na czym polega aktualność Kwiatkowskiego, to krótko odpowiadam. Stworzył ponad 400 tysięcy nowych miejsc pracy. W samym Centralnym Okręgu Przemysłowym, budowanym od 5 lutego 1937 roku do września, stworzył 110 tysięcy nowych miejsc pracy. A więc pytam, w mieście o tak wysokim bezrobociu, jednym z najwyższych obok Łodzi, jeśli chodzi o metropolię, kto może być wzorem, jak nie ten, który umiał tworzyć nowe miejsca pracy? A problem miejsc pracy to jest problem kluczowy.
Na dzisiaj.
To jest problem zachowania dla naszego bytu narodowego, naszych dzieci i wnuków, zahamowania migracji zarobkowej. To właśnie Kwiatkowski uczy nas, jak tworzyć te nowe miejsca pracy. Obok drugie wielkie zagadnienie, które jest symbolem Kwiatkowskiego. Kwiatkowski jest symbolem budowania mostów między podziałami społecznymi, partyjnymi, narodowościowymi. Kochani, czy wyobrażacie sobie dzisiaj powtórzenie doświadczeń Kwiatkowskiego jako wicepremiera gospodarczego i ministra skarbu? Przypominam. Pierwszym zastępcą Grodyński, liberał, skonfliktowany z kołami rządowymi, odpowiedzialny za budżet. Drugi wiceminister Kajetan Morawski, konserwatysta ziemiański. Trzeci wiceminister Józef Kożuchowski, odpowiedzialny za politykę morską, narodowiec. I następnie kierownik Wydziału Studiów Ekonomicznych Michał Kaczorowski, socjalista. Ten, który był ministrem odbudowy w tymczasowym rządzie Jedności Narodowej, który ściągnął z Rumunii Kwiatkowskiego, jego wielki przyjaciel. Czy dzisiaj takie porozumienie dla dobra Rzeczpospolitej jest możliwe? Rzecznikiem takiego pojednania, człowiekiem, który walczył o amnestię dla Witosa, dla wszystkich więźniów brzeskich, który wprowadzał przywódców opozycji na zamek, gdzie pracował wasz doktor honorowy naszego wspaniałego uniwersytetu, profesor Alfred Wielopolski. Wprowadzał i myślał o tym, jak pojednać naszych rodaków, ponieważ jedność to siła. A.